Hej, cześć wszystkim! Jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja jestem San i bardzo miło mi Was poznać. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam przedstawić różne propozycje dotyczące prezentów na Mikołajki i na święta Bożego Narodzenia, ponieważ wiem, że wiele osób boryka się z tym problemem, nie ma pojęcia, co dać najbliższym, a oczywiście w świętach głównie moim zdaniem chodzi o dawanie, a nie dostawanie prezentów. Rzeczy, które za chwilkę Wam pokażę, nie należą do drogich. Myślę, że każdego z nas jest stać na to, żeby komuś podarować taki prezent. No to co, przejdźmy po prostu od razu do filmiku. Przede wszystkim książki. Myślę, że każdy z nas lubi czytać, a nawet jeżeli znacie kogoś, kto nie jest fanem książek, możecie sobie w ten sposób postawić wyzwanie, napisać jakąś fajną dedykację w środku i podarować książkę, na przykład swoją ulubioną albo taką, której tematyka myślicie, że zainteresuje osobę, której dajecie daną książkę. Ja co roku praktycznie komuś daję książkę, przynajmniej jednej osobie, bo uważam, że jest to naprawdę super prezent i zawsze się sprawdzi. Wiem, że takim częstym prezentem pod choinkę są skarpetki i nie fajnie jest dostać takie zwykłe, białe, czarne skarpetki, czy dać komuś. Po prostu to jest moim zdaniem nudne i nie ma w sobie nic świątecznego, ale fantastycznym rozwiązaniem są świąteczne skarpety. Tutaj mamy jakieś szalone w pierniki, w choinki, w pudding taki, wiecie, amerykański, świąteczne skarpety, czy też jakieś śmieszne kapcie, to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. Pomysł na prezent numer 3 to świeczki. Nawet takie malutkie świeczki, czy jakieś większe świeczki w słoikach, woski. Myślę, że praktycznie każdy lubi, kiedy pali mu się jakaś świeczka w domu. Jeżeli macie problem z wybraniem zapachu, bo na przykład nie znacie danej osoby aż tak dobrze, żeby wybrać dla niej idealny zapach świeczki pod choinkę, to fajną opcją są przede wszystkim świąteczne zapachy, bo nawet po świętach myślę, że fajnie jest mieć jeszcze taką, wiecie, świąteczną aurę w domu. Przynajmniej ja w ogóle mogłabym mieć świąteczną aurę w domu 24/7 przez cały, cały rok, dlatego że uwielbiam święta. Nie każdy jest tak pokręcony jak ja, więc warto zapytać wtedy w sklepie na przykład o najpopularniejszy zapach albo podpytać kogoś, czy lubi zapach taki czy taki, albo w trakcie rozmowy z tą osobą na przykład powiedzieć: o mój Boże, nie mogę się doczekać, kiedy będę piec pierniki, uwielbiam ten zapach, i zareagować na zdanie tej drugiej osoby, być takim, wiecie, <laughs> detektywem zapachów. Co tu dużo mówić, myślę, że taki prezent będzie kolejnym strzałem w dziesiątkę. Dalej mogę Wam zaproponować coś, co da dużą dowolność osobie, która dostanie dany prezent, a mianowicie mówię tu o kartach podarunkowych. Jeżeli dobrze nie znacie danej osoby, ale chcielibyście jej dać jakiś prezent, to właśnie taka karta podarunkowa będzie idealną opcją, bo ta osoba po prostu pójdzie sobie do sklepu, wybierze coś, ewentualnie dopłaci jakąś gotówkę i kupi coś fajnego, także karty podarunkowe też spoko.
Wow! <laughs> Kto z Was nie lubi pić ciepłych napojów w okresie świąt, w okresie zimowym, tak naprawdę cały, cały czas. Ale szczególnie chodzi mi tutaj o te chłodniejsze dni. Praktycznie każdy lubi herbatę, kawę czy różne inne tego typu napoje. I tutaj myślę, że fajnym prezentem będzie kubek jakiś świąteczny. Na przykład ja tutaj mam kubeczek z napisem Ho, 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 let's kiss under the mistletoe. Albo z drugiej strony jest Let's drink tea under the mistletoe. Fajne, bardzo mi się podoba i myślę, że w ogóle jest super słodki, taki nieco minimalistyczny, ale jednak świąteczny i nie taki chamsko świąteczny, bo oczywiście nie wszyscy lubią jakieś super chamsko świąteczne rzeczy. Ja kocham takie rzeczy. Moją kolejną propozycją jest kupienie jakiegoś zestawu kosmetyków albo kilku zestawów mini kosmetyków, albo po prostu takich miniaturek kosmetyków i zrobienie z nich takich fajnych paczuszek dla najbliższych. Możecie tam też dorzucić jakieś słodycze, albo nie wiem, mini biżuterię. Tak naprawdę możecie zrobić z tym wszystko, co chcecie, a żeby fajnie wszystko zapakować, to przed włożeniem czegoś w papier albo w jakąś torbę dekoracyjną możecie wszystkie rzeczy umieścić na przykład w jakimś takim pojemniczku, który ktoś potem wykorzysta, albo w skarpecie świątecznej. Myślę, że to taki daje fajny klimat, prawda? <laughs> Strasznie mi się podobają te rzeczy. Myślę, że czymś naprawdę takim fajnym, dodatkowo nieco zapomnianym, można powiedzieć, pomysłem, sposobem na wywołanie uśmiechu na czyjejś twarzy jest dołączenie do prezentu kartki z życzeniami. I po prostu, żeby już przed tymi świętami zastanowić się, czego chcielibyśmy życzyć danej osobie i napisać coś z głębi serca i po prostu dołączyć to do prezentu, który damy komuś. I jeżeli chodzi o ten świąteczny, prezentowy poradnik, to tyle na dzisiaj. Ale chwila, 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 chwila. I teraz niektórzy z Was sobie mogą pomyśleć, okej, dobra, halo, moment, ale ja nie mam kasy na to, żeby kupić prezenty najbliższym. Niestety, no nie wszystkich jest na to stać, a tak jak już powiedziałam, w święta chodzi o to, żeby dawać innym prezenty, także dzisiaj razem z dawanda.pl mamy dla Was konkurs. Jest to konkurs dla blogerów i youtuberów. Wszystkie informacje odnośnie niego macie w opisie, ale właśnie dzięki temu konkursowi możecie wybrać prezenty dla siebie i czterech najbliższych Wam osób. Dodatkowo na DDOB też jest ciągle masa różnych konkursów, w których możecie wygrać fajne prezenty, także zapraszam do udziału. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie Wy macie pomysły na prezenty dla najbliższych. Jestem strasznie ciekawa. No i to tyle, także jeżeli filmik Wam się spodobał, to oczywiście wiecie, co macie robić. Ja się z Wami widzę już wkrótce, także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa pa!